Siema, w tym filmie powiem Ci, jak poprawnie dbać o skórę twarzy. Krok pierwszy. Oczyszczanie. Pierwszym krokiem, od którego musisz zacząć, jest zwyczajne mycie twarzy czystą wodą. Rano i wieczorem. Brzmi banalnie, ale ma ogromne znaczenie. Rano zmywasz pot, nadmiar sebum i martwy naskórek, który nagromadził się w trakcie snu. Wieczorem usuwasz kurz, pył i zanieczyszczenia, które osadziły się na skórze w ciągu całego dnia, a wraz z nimi bakterie i inne drobnoustroje. Ten etap to absolutny must have, jeśli chcesz zacząć dbać o swoją skórę. Zacznij od wody. Codzienne mycie twarzy to pierwszy i najważniejszy nawyk, który naprawdę robi różnicę. Krok drugi. Tonizowanie. Kolejnym krokiem jest wprowadzenie do swojej rutyny kosmetyków pielęgnacyjnych. Ale uwaga, tutaj łatwo wpaść w pułapki, które mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc. Po pierwsze, unikaj kosmetyków z alkoholem. Alkohol wysusza skórę, zaburza jej barierę ochronną i może prowadzić do podrażnień. Po drugie, dobieraj produkty odpowiednie do swojego typu skóry. Jeśli masz skórę mieszaną, a używasz kremu przeznaczonego dla cery bardzo suchej i wrażliwej, możesz nie tylko nie zobaczyć efektów, ale wręcz pogorszyć stan skóry, na przykład zatkać pory, zwiększyć przetłuszczanie lub wywołać reakcję podrażnienia. Dlatego zanim coś kupisz, sprawdź, dla jakiego typu skóry jest dany produkt. W dalszej części filmu zademonstruję, jak sprawdzić, jaki ma się typ skóry. Lepiej mieć jeden dobry kosmetyk niż dziesięć niepasujących. To właśnie precyzja daje efekty. Trzecim krokiem jest picie wody. Ma ono naprawdę duże znaczenie dla Twojego samopoczucia i wyglądu. To może być powód, dla którego Twoja skóra nie wygląda tak, jakbyś chciał. Może być po prostu odwodniony. Odwodnienie skutkuje nie tylko gorszym wyglądem skóry, ale też obniżonym nastrojem i brakiem energii. Dlatego staraj się pić minimum dwa litry wody dziennie. Żeby zobaczyć, jaki ma się typ skóry, wystarczy, że zrobisz to. Umyj twarz samą wodą i nie nakładaj żadnych kremów. Odczekaj godzinę. Potem przyłóż czysty kawałek chusteczki lub papieru toaletowego do czoła, nosa, policzków i brody. Jeśli papier się przetłuścił, masz skórę suchą. Jeśli tylko strefa T, czyli czoło, nos i broda jest tłusta, to skóra mieszana. Jeśli cała twarz się błyszczy, masz skórę tłustą. A jeśli masz uczucie pieczenia, zaczerwienienia lub ściągnięcia, to znak, że może być to skóra wrażliwa. Dbanie o skórę zaczyna się od talerza. To, co jesz, ma bezpośredni wpływ na wygląd twojej twarzy. Stawiaj na naturalne produkty. Warzywa, owoce, orzechy, pełnoziarniste produkty, zdrowe tłuszcze. To wszystko dostarcza witamin i składników, które regenerują skórę, zmniejszają stany zapalne i poprawiają jej koloryt. Ogranicz przetworzone jedzenie. Cukier, fast foody, chipsy, słodkie napoje mogą powodować trądzik i pogarszać stan skóry.
Jeśli jesz je codziennie, twoja skóra też to odczuje. Zamiast coli wybierz wodę. Zamiast chipsów sięgnij po orzechy. Zamiast batonów i czekolad wybierz owoce. Zamiast fast foodów domowe wrapy, pieczone mięso, sałatki z dodatkiem oliw będą naprawdę dobrym zamiennikiem. Zamiast słodkich płatków owsianka z owocami. Jedzenie to nie tylko energia, to budulec skóry. Im lepsze składniki dajesz swojemu ciału, tym zdrowszą, bardziej czystą skórę możesz mieć. Na koniec chciałbym podać kilka produktów, które wspomogą Cię w dbaniu o skórę. Pierwszy to żel do mycia twarzy od CeraVe. Delikatny, nie przesusza skóry. Drugi to krem nawilżający, znowu od CeraVe. Bez zapachu, nie zapycha porów, nadaje się na dzień i na noc. Trzeci produkt to tonik od Sylveco. Tonik wyrównuje P H skóry po myciu i przygotowuje ją pod krem. Ten jest naturalny, łagodny i skuteczny. Piątym produktem jest punktowy żel na trądzik od La Roche. Działa lokalnie, zmniejsza stany zapalne, szybko się wchłania. Dobry, jeśli masz pojedyncze wypryski. Podsumowując, tak powinna wyglądać Twoja rutyna, żeby pozbyć się pryszczy i poprawić swój stan skóry. To nie zabiera więcej niż pięciu minut dziennie, a robi ogromną różnicę. Pamiętaj, nie musisz mieć dziesięciu kosmetyków. Liczy się regularność i dobranie ich do Twojej skóry. Jeśli masz pytania, napisz je w komentarzu. Pomogę. Jeśli to było dla Ciebie przydatne, zostaw suba i lajka. Ten kanał jest po to, żeby razem budować coś więcej niż tylko formę fizyczną. To był projekt Lepszy Ja. Widzimy się w następnym odcinku.